Witam Was po ponadtygodniowej przerwie. Ostatnio mam trochę mało czasu na moje hobby. Za wiele nie odkryłem i nie wymyśliłem przez ten czas. Dziś taka mała aktualizacja tego, co się dzieje dalej w moim baniaku. Pogestemon chyba przechodzi aklimatyzację. Trochę dolne partie liści zaczęły odpadać. Same stożki wydają się w dobrej kondycji. Mam nadzieję, że się przyjmie. Póki co wzrostu raczej nie zaobserwowałem. Staurogen repens myślę, że bez większych problemów będzie rosło. Widzę, jak ostro ukorzenia się, puszcza wiele korzonków, ale i stożki roślin pracują, wypuszczają nowe listki. Także myślę, iż uda mi się z tą roślinką, co mnie mocno cieszy. Jak widzicie, trochę dołożyłem jeszcze mchów, oprócz tych wcześniej posadzonych na korzonku, który wisi na tylnej szybie. Dołożyłem trochę na korzeń ten w środkowym planie. Udało mi się gdzieś tam zdobyć w końcu mech typu Christmas Moss. Coś tego typu, bo na pewno to nie jest czysty Christmas, ale widziałem, skąd był cięty i dawał fajny efekt płożącego się mchu, takiego jak lubię. Co do mchu, widzę nowe pędy, powinien się rozrastać. Kostka lipowa, już druga, własnoręcznie krzesana. Słabo mi się sprawdzają, na początku efekt fajny, nie powiem, wszystko ładnie się w wodzie, że tak powiem, rozcieńcza te C O dwa. Powstaje fajna chmurka, taka mgiełka nawet bym powiedział. Ale po trzech tygodniach pracy zamiast y, mgiełki C O dwa wylatuje kilkoma porami i daje takie grubsze bańki. Także temat do ogarnięcia i tu na pewno zrezygnuję z tej ulubionej przez Was budowy strzykawkowej. Coś pokombinuję na ten temat. Rozejrzę się za może ceramiką, jakimiś spiekami, ewentualnie pomyślę nad jakimś reaktorem, który by jeszcze bardziej rozpuszczał te C O dwa. Odnośnie samego C O dwa, tak jak Wam mówiłem wcześniej, zdecydowałem się na zakup butli C O dwa. Szukałem na Allegro zestawu już gotowego, coś co pozwoli mi w przyszłości obsłużyć akwarium takie do dwustu do dwustu czterdziestu litrów. Tak więc trochę się zagłębiłem w temacie i widzę, że na forach kolegom po fachu takie butle czterolitrowe przy takich zbiornikach spokojnie starczają na ponad pół roku, co by mi właśnie odpowiadało.
No i na taki rozmiar się zdecydowałem. Znalazłem taki gotowy zestaw z butlą, reduktorem, zaworkiem precyzyjnym, dyfuzorem, ale to jeszcze będę myślał nad reaktorem zamiast dyfuzora oraz stałym testem C O dwa. Koszt takiego zestawu to jest czterysta złotych, jaki znalazłem na Allegro. Tak więc będę ciułał grosz do grosza i w końcu zdobędę się na zakup. Odłożyłem już połowę potrzebnej kwoty na zakup butli, także podejrzewam, że może pod choinkę w końcu przestanę się bawić w Bimbermana i moja walka z drożdżami i cukrem się zakończy. Zaprzestałem odmulania dna. Przy podmiankach tylko zbieram to, co przez mały wężyk uda mi się zassać. Kompletnie już nie tykam się żwirku. Co do glonów raczej nie widzę, by pojawiały się nowe nitki. Czasem gdzieś uda mi się dopatrzyć krasnala, ale to takie skubańce teraz się potrafią pojawiać. Gęste, pojedyncze kępki. I to takie długie. Na to podaję wodę utlenioną ze strzykawki, by kompletnie je spalić. Większego problemu z nimi nie mam. No ale o dziwo potrafią się co jakiś czas gdzieś tam miejscowo pojawić. Tak jakby w miejscach, gdzie może ten ruch wody jest mniejszy. Za grzałką, gdzieś z tyłu na przystawce, ewentualnie gdzieś w lewym dolnym rogu akwarium. W tych miejscach gdzieś czasami mi się potrafią takie krasnale pojawić. Azot utrzymuję w granicach dwadzieścia trzydzieści. Jutro zrobimy testy na fosfor. Jestem ciekaw, jak się ma i jaki stosunek z azotem będzie. Może tu po prostu jest pies pogrzebany odnośnie tych krasnali. Woda cały czas przy podmiankach, tylko yy, woda demineralizowana na rok, jakie, jakie udaje mi się zakupić w markecie. Podmianki tygodniowo robię w ilości piętnaście procent. Ostatnio trochę siedziałem na AliExpress. Zamówiłem w Chinach parę gadżetów do akwarium. Także zrobiłem ten zakup. Powinienem za jakiś czas, jak to wszystko poprzychodzi, zrobić filmik ze skarbami, jakie udało mi się kupić. Mam nadzieję, że w końcu te moje mchy po mojemu, tak jak od zawsze tego chciałem, zaczną rosnąć i to fajnie się wszystko zazieleni i opuści się, tak jak to sobie zaplanowałem na tym korzeniu.
Co do filmu białkowego, tego filmu bakteryjnego, no powiem, że jestem naprawdę zadowolony z tej deszczowni. Już się większy, większy ten film nie robi. Cryptocoryny wyglądają świetnie, naprawdę. Ta czerwona się super wybarwiła. Tak jak widzicie, gdzieś tam jeszcze te stare listki są w resztkach tego glonu. To samo widać na zielonej. Jeszcze stare pędy są w resztkach tego syfu, tych nitek. Ale już nowe, nowe listki naprawdę są czyste. A tutaj ten mój pogestemon. Tak jak widzicie, trochę dolnych partii liści pogubił. Wyławiałem to ostatnio. Korzonki widzę, że puszcza. Stożki wyglądają obiecująco. Nie odpadają jeszcze, póki co. A co do Staurogyne repens, no to myślę, że tutaj nie będę miał problemu z tą roślinką. Korzonki elegancko opuszcza. Boczne pędy można zauważyć. I stożki też fajnie wyglądają. Także będę dalej walczył śmiało z moim zbiornikiem. Coraz bardziej mnie cieszy i coraz bardziej się napalam do tej akwarystyki. Fajnie jak jest fajnie, jak zaczyna coś wychodzić człowiekowi. Na dniach chciałbym jeszcze kupić kilka neonów zielonych, uzupełnić to moje statko. Ostatnio wyskoczyły mi dwa neony diamentowe i to takie moje najfajniejsze okazy. I chciałbym teraz te moje neony zielone skompletować już takie lepsze statko. I skupić się tylko na neonach w tym zbiorniku.
Mam tu parkę Ramirez, Electric Blue i zwykłą. Póki co raz podchodziły do tarła, ale no nic z tego nie wyszło. Chciałem bardzo rozmnożyć, no ale no nie udało mi się odłowić jajeczek. Także na ten filmik będzie chyba to już wszystko. Dzięki za obejrzenie mojej kolejnej aktualizacji. Pozdrawiam Was wszystkich.